Dzień dobry, dzisiaj wybraliśmy rozrywkę dla starszych osób doświadczonych wiekiem, czyli coś spokojnego. Jak sprawdziliśmy opinię wycieczki, którą w tym momencie widzicie na Hyperlapsie, którego łapałem, to okazało się, że wszystko jest oskamowane i nie warto jest się tutaj wybierać ludzi jak mrówków, brzydko mówiąc jak sardynek. Jak spojrzycie do tyłu, to tak jest, a jak spojrzycie obok mnie, nie będę wam pokazywać, ale trójka dzieciaków cały czas po mnie depcze. I pan też się dziwnie na mnie patrzył, dwa razy mnie zdeptał jedynie. Słuchajcie, płyniemy zobaczyć statuę wolności z bliska. A póki co mamy wgląd na Manhattan, który przed nami, delikatnie skryty w chmurach, bo niektórych budynków góry nie widać. Ważna rzecz, żeby tak było romantycznie, rysuje linię horyzontu, jak się zrobiło filmowo. Z tamtego miejsca możecie zobaczyć zdjęcie na Instagramie, jak spoglądam na New Jersey, które znajduje się po tamtej stronie. A tam ktoś inny płynie, a tutaj jest woda. Chcieliście zobaczyć statuę wolności? Tutaj macie statuę wolności. To ona. Ona tam jest. Najsłynniejszy pomnik na świecie, aż żeśmy nawet zwolnili, żeby móc się dłużej na nią napatrzeć. E, no i ładnie to wygląda. No, na filmach zawsze się wydaje, że jest znacznie większa. Nie chodzi mi o to, że jestem od niej daleko. Ona po prostu, no... No jest. Fajniejszy widok jest na Manhattan skąpany w chmurach, moim zdaniem.
Nielegalne.
Nie chcę wyjść tutaj... Czy czemu nie idziesz? Nie chcę wyjść tutaj na hejtera czy coś, ale filmy stworzyły bardzo wysokie wyobrażenie na temat tego, jak Nowy Jork powinien dla mnie wyglądać. Jaki powinien być wielki, majestatyczny. Tak pływając sobie tą łódką, jakoś tego nie czułem. Tak naprawdę ta statua wolności, która jest sobie na wyspie, wcale nie jest jakaś taka ogromna, że jak się miałaby zwalić, tak jak w filmach, to rozwali pół miasta. To jest no, tak naprawdę nieduża wysypka obok miasta, które jest po prostu całe z betonu. I znowu wychodzimy z metra i znowu się okazuje, że pada deszcz. Więc wydaje mi się, że zbyt duże mniemanie miałem na temat tego miasta, jeszcze zanim je zobaczyłem, przez to jak ogólnie popkultura bardzo mocno go wspięła na wyżyny tak naprawdę wyobrażeń. Czy chcesz coś powiedzieć na temat Nowego Jorku?
A, ja już mówiłem u siebie, ale mogę powiedzieć tyle, że jestem chory i zmęczony i I gorąco, i porno.
No, tak skomentował całą sprawę Tibur i możecie zobaczyć u niego we vlogu, jak to wygląda z jego perspektywy, która mocno się nie różni od mojej, która no jest taka dosyć... Są takie miejsca na świecie, które sprawiają, że chce mi się w takim miejscu być. Chce mi się oglądać, łazić, chodzić, a tutaj, gdzie nie spojrzę, tam albo śmieci leżą, albo jest po prostu brud i smród. Yy, o, widzimy śmieci, dużo śmieci. Owszem, teraz wyruszamy do świata M M S-ów, gdzie na pewno będą jakieś ciekawe atrakcje, będzie coś ciekawego do pokazania, ale tak jeżeli chodzi o samo miasto, to tak jak byłem w Central Parku, tam mi się naprawdę mega podobało, tam było fajnie, tylko znowu myśl o tym, że beton jest dookoła, <coughs> już sprawia... <coughs> Słuchajcie, dotarliśmy w Nowym Jorku do centrum M M S-ów, bo wydaje mi się, że to jest dosyć ciekawe miejsce, które wa- warto jest pokazać. To, co teraz widzicie, to taki hyperlapsik z tego, co tutaj możecie zobaczyć, a jest absolutnie wszystko. I dresiki, i ręczniki, i kubeczki, i banieczki. Każdą możliwą rzecz, jaką chcecie ogarnąć, jesteście w stanie tutaj ogarnąć yy, związaną z M M S-ami. Jednak naszym celem tutaj nie było tylko i wyłącznie przechodzenie sobie dookoła tych wszystkich alejek i przepychanie się między ludźmi, których jest tutaj absolutna masa. My wyruszyliśmy zrobić sobie własne M M S-y. I to, co widzicie teraz, to maszyna, przy której ja biorę i ustawiam sobie napisy, jakie chciałbym mieć na swoich M M S-ach. Po wybraniu klikam sobie dalej i po tym wszystkim dalej dostaję rachunek. Mam teraz rachunek i fajnie. Czekam w kolejce, bo taka jest kolejka długa, żeby odebrać swoje M M S-y. I za mały kubeczek M M S-ów muszę zapłacić dwadzieścia dolarów, ale myślę, że to się będzie opłacało. Dagmarze się spodoba, wezmę kolorowe. Ogólnie jest parę kroków, które należy wykonać, żeby w ogóle dostać swoje M M S-y. Musimy je zaprojektować, co zrobiliśmy. Tutaj zaraz zapłacimy, a potem wybieramy sobie kolory, jakie chcemy na swoich M M S-ach, a potem z tych maszyn zostanie wszystko wyplute. Dobra, niebieskie są ładne. Dobra. Trochę takich, no zielone muszą być. O kurde, nasypałem sobie trochę za dużo. No ty też tak, jeszcze pomarańczowy bym chciał. Ja też chcę żółte. Takie kolory mi się podobają. I zobaczcie, pani tam bierze, wrzuca. Sypuje wszystko, jak zielone jest światełko, to zaraz się przerwią wszystkie. Yy, okej. <laughs> Okay. Ale ja mam małego, w sensie napis Nika mam małego. Kurde, nie śmiej się. Mam małego Nika.
Czy to masz na nagraniu?
<laughs> O, thank you very much.
<laughs> Jakie wyznanie!
Po prostu tam było tak dużo, <laughs> dużo literek i mój ziemniak jest taki mikroskopijny w porównaniu do napisu kotu.
Ta, ta, ta. Twój ziemniak jest mikroskopijny, powiadasz?
Gorąco tutaj jest. Dobrze, że mają małe M M S-owe wiatraczki, żeby się móc ochłodzić. Bo całe to miejsce jest, kurczę, przepełnione. Jest tutaj gorąco. Ej, czujesz ten zapach czekolady wszędzie?
Tak, zajebisty.
To jest M M S-owe, Soxo, L O L, też M M S-owe. Tutaj podkładki, podkupki M M S-owe, Tivolt M M S-owy mi uciekł. Bokserki, to są takie luźne bokserki, nieprzyjemne M M S-owe. To jest fajna koszulka M M S-owa tak naprawdę. Podgłowniki M M S-owe. Wiesz, że są inne smaki. Jest coconut peanut, toffee peanut i jalapeno.
O Chryste, panie!
Żetony, są piłki baseballowe M M S-owe, są jakieś portmonetki pewnie na piłki baseballowe. Oprócz tego tutaj edgy koszuleczki dla starszych nieco, kubeczki, kubeczki termiczne. Zwykłe kubeczki, także ceramiczne koszulki, a trzecie piętro to Home and Accessories. Znaczy przyznam szczerze, że fajne miejsce i są talerzyki na przykład z M M S-ami, są M M S-owe dosłownie akcesoria kuchenne do robienia ciastek, silikonowe foremki można sobie M M S-owe zrobić. Są nawet peleryny przeciwdeszczowe M M S-owe, M M S-owe do bełtania jajka, podkładki M M S-owe, rękawiczki M M S-owe, o, z gumą, bardzo ładne M M S-owe w każdym kolorze i są nawet słoiki na M M S-y, więc można zaglądnąć puste do wypełnienia najlepiej swoimi spersonalizowanymi. I zgubiłem Tivolta. O, widzę. Czy jaka tam jest wielka statua wolności M M S-owa.
Dawaj, ja mogę sypać, ty możesz nagrywać.
Dobra. Jednak chcemy zadbać bardziej o środowisko i wzięliśmy jeden woreczek, wsadziliśmy tu nawet skitlesy, więc może być ciekawie. Kawowych nie wzięliśmy. Od co? No, jeżeli chodzi o te wszystkie gadżety, które tam można zobaczyć, no to hmm, M M S-y spoko. Są, a, są smaczne, no lubię, no słodkie, no kurczę, trochę czekolady, orzecha i innych. Ale uwaga, wszystkie gadżety, jakie się tam znajdują, są takiej wątpliwej jakości i wydawać by się mogło, że wcale nie są jakieś takie, co miałoby to wytrzymać, takie wiecie, gadżety reklamowe bardziej, jakie się rozdaje na eventach. Natomiast tutaj, w tym momencie, tu gdzie jestem, to to jest Times Square, czyli miejsce, gdzie jest masakrycznie duża liczba reklam dookoła i to jest, że tak powiem, największy tego e, miejsca atut, tak mi się przynajmniej wydaje. Ludzi tu jest tak naprawdę co niemiara. Gdzie nie spojrzysz, tam kogoś masz. Wielka reklama Netflixa, cola, jakieś healthy coś tam, kurde, rybki sobie pływają. Tutaj nie wiem nawet co tutaj jest, ale jak się rozglądnę, tam jest Mac na przykład, e, Jennifer Lopez sobie leży, jakieś tam rzeczy. No, no fajnie, fajnie, fajnie. A teraz na przykład ustawiam się do zdjęcia, bo Tibur mi robi w tym momencie zdjęcie. Tak, żebyście wiedzieli, chciałem tylko, wiecie, udawać, że niby vloguję, bo wtedy nikt nie wchodzi mi na miejsce. Ale wśród wielu osób Osmo y, ludzie pytają się, co to jest, to jest kamera? Tak, o, jaka słodka, malutka. To tak na temat tych M M S-ów. Wiecie, czemu na drapacze chmur mówi się drapacze chmur? Bo jak zobaczycie tutaj, to one drapią chmury.
Fifth Avenue, Apple Store, taki duży, całodobowy. Patrzcie, Trump Tower za mną i tutaj są uzbrojeni po zęby policjanci z bronią, z amunicją, ze wszystkim.
Faktycznie, to była policja, to nie ochrona, tylko faktyczna policja.
No, a tutaj jest Tiffany. Eee, odwróć się. Ciekawe, czy można zjeść tutaj śniadanie na przykład. Zobaczcie na to. Patrzcie, widzicie? A teraz... He, czuję się jak Linus. He. Tam jest dwudziestoczterogodzinny Apple Store. Idziemy do środka. Ops. E, no i jesteśmy. No, ta wielka kostka ma po prostu w sobie dużo sprzętów i każdy jest skupiony na sprzęcie. Głupio było tutaj nie przyjść, ale tak poza tym to tyle. <laughs> Tak naprawdę kasy są, ludzie sobie chodzą. Ty, fajnie by było timelapsa stąd zrobić, ale dlatego, że jest późno, to będziemy się kierować w stronę metra, wracamy do siebie i musimy coś sobie kupić do picia, bo tam za bardzo sklepów dookoła nas nie ma takich jak C V S Pharmacy na przykład. Ty, popatrz się, kogo ja znalazłem. Nie, so, nie spodziewałem się, że Osmo Pocket będzie w Apple Store. Patrzcie, widzę to w rzeczywistości. Różka. Linus też to testował. Śmiechowe to jest. Ja kiedyś zapowiadałem, że zrobię materiał na temat Maca, robiłem jakieś pojedyncze rzeczy, ale słuchajcie, w tym momencie moim zdaniem nie ma sensu kupować Maca, a to dlatego, że jakby nie patrzeć, straszliwie się psują w nim i klawiatury, i płyty główne. Straszliwie dużo osób ma w związku z tym problemy. Stąd też sam zaniechałem chęci robienia czegokolwiek na temat tego sprzętu, no bo klawiatury się syfią i inne tam takie rzeczy. Ale ty, to jest ta znowu flaga, która mnie prześladuje na Instagramie, tylko tym razem w formie widmo, ja to muszę na story wrzucić. Tak jak w Final Cutie się zarąbiście montuje materiały i nawet na moim starym Macu wszystko świetnie działało, bo na moim starym laptopie w tym momencie to tak lubi się zacinać, jak są jakieś większe pliki. Ty znowu dymi. Patrzcie, tutaj jest pełno takich dymiących, znaczy dymiących, chyba para wodna. Psujące się klawiatury, psujące się płyty główne. Co chwilę od kogoś słyszę, że jakiś ma problem z Maciem. Tak jak to jest fajny ekosystem, tak coś mnie zniechęciło w tych nowych Macach. Może na jesień pokażą coś fajnego, a póki co jest już pewna przesyłka, która na mnie czeka i zapewne już nawet widzieliście ten materiał, albo jeszcze go nie ma. Nie wiem, kiedy zdążę tego vloga po prostu wrzucić. Na razie wiecie co, napatrzmy się wspólnie na Nowy Jork. Tu, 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 tu. I tak jak to ładnie filmowo wygląda, tak w rzeczywistości no to po prostu betonowa dżungla. I nie chcę wychodzić tutaj na jakiegoś hejtera, po prostu no tak, tak, tak się czuję. O, no. Lecimy na Brooklyn. Może, może Sprite'a, nie? Albo kole. Ty, a widziałeś grubą fantę? Patrzcie, jak to wygląda śmiesznie. Co inny kolor wezmę. <laughs> Patrzę, patrzę, ale Slim Jima tu już nie ma. To nigdzie. Wiecie, że istnieje Monster Kawa, pewnie Java, co jak ktoś pisze w C plus plusie, ale są tutaj Ultra Violet, to jest Ultra Blue, to jest White w Polsce jest Red, też jest w Polsce, jest, ten jest smaczny w miarę.
Ja bym wziął tego Rikaba pomarańczowego.
Którego?
To pomarańcz...
Ty Ultra Paradise, ty, to ja chcę mieć kurczę Paradise'a. Hmm, Cheetosy wiem, że słone były wszędzie, ale tutaj są sweetosy. Jajko, jajkowe sweetosy o smaku karmelu. Ojejku, to jest tak słodko w Ameryka.
Że ja forget Polish words. Kiedyś widziałem filmik w internecie, jak gościu z Ameryki testował swój chleb tostowy i pokazał, że może nim czyścić swój kibel, bo te kromki tak mocno się trzymały. A teraz, jak zobaczycie na to, co ja mam teraz w ręku, to to jest marble cake, który jak się ściska... O nie, rozwaliłem. Wcześniej mi się tak nie działa. Dobra, biorę. Teraz mi jest głupio. Nie wiem, czy wolicie uczciwą lemoniadę, czy może nagi soczek. Różne rzeczy, do wyboru, do koloru. Ale mi odwala znowu dzisiaj. Może powinienem pozostać po prostu przy lemoniadzie. Nie takie złe, ale dwa dolary. osiem złotych za kawałek ciastka. W metrze, jak się okazuje, można zobaczyć inne rzeczy. Ty, przewożą wózek taki do rozwalania betonu. No, powtarzamy sytuację z wczoraj. Nie mam siły, jestem zmęczony, chce mi się spać. Żylak mnie trzyma, bo jest piąta w Polsce, tutaj jest dwudziesta, nie wiem, w pół do pierwszej. Chce mi się spać niemiłosiernie. Więc podobnie jak ostatnio, po wejściu tutaj trzeba było się najeść, trzeba było się napić i teraz jest pora na spanko, więc dzięki wam wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Tutaj filmik, tutaj filmik, a tutaj subskrybujka. O tutaj. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.